Pani redaktor jest oburzona, że powiedziałam, że niektórzy dziennikarze zachowują się gorzej niż prostytutki. Czego przykład mieliście chociażby właśnie w tym, co zrobiła telewizja publiczna, rozsiewając ordynarny fake na mój temat i nie potrafiąc się przyznać do błędu i przeprosić mnie oficjalnie na antenie tego swojego programu publicystycznego. Natomiast pani Joanna uderzyła w tony, że ja nie powinnam w ogóle określać się mianem dziennikarki, bo pracowałam w jakimś świecie rolnika. I w ogóle jakie ja mam doświadczenie dziennikarskie, bo przecież weszłam z polityki do dziennikarstwa, z dziennikarstwa do polityki i w ogóle jakim prawem ja się określam dziennikarzem. Otóż pani Joanno, zgodnie z ustawą prawo prasowe wykonywałam zawód dziennikarza, publikowałam treści dziennikarskie, a także jako jedyny dziennikarz w Polsce doprowadziłam do powstania materiału śledczego na temat działania organizacji prozwierzęcych i ich wpływu na polskich polityków.